Dzień dobry, moi drodzy, jak i obiecywałam, tym filmem rozpoczynam nową serię na moim kanale poświęconą białoruskim miastom. Takim, które według mnie są absolutnie wyjątkowe i warte odwiedzenia. Oczywiście, jeśli w przyszłości warunki polityczne pozwolą na bezpieczne podróżowanie do Białorusi. A na razie mam nadzieję, że te filmy będą dla Was inspiracją i przewodnikiem. Osobiście nie mogę pojechać na Białoruś i nagrać dla Was tych filmów. Jeśli śledzicie mój kanał, to wiecie dlaczego, a jeśli jesteście po raz pierwszy tutaj, to zostawię dla Was jeden film, który wszystko wyjaśnia. Ponieważ nie mogę podróżować do Białorusi, jedynym sposobem pokazać Wam te piękne miasta są współczesne technologie. Korzystając z nagrań, zdjęć, obrazków, postaram się przekazać Wam piękno tych białoruskich miast. Opowiem również Wam o moim osobistym stosunku do tych miast. Niestety nie we wszystkich udało mi się być, odwiedzić, jednak znam wiele fascynujących faktów, historii, którymi chcę z Wami się podzielić. Mam ogromną nadzieję, że wesprzecie ten mój cykl kciukami w górę, komentarzami, bo tworzę to przede wszystkim dla Was. A zaczniemy od miasta, które jest uznawane za najstarsze miasto Białorusi, kołębkę białoruskiej państwowości, od Połocka. Wyobraźcie sobie, Połock po raz pierwszy został wspomniany w powieści minionych lat już w roku 862. To aż 100 lat wcześniej niż pierwsze wzmianki o Krakowie, który pojawi się w źródłach dopiero około 965 roku. Połock to rówieśnik tak starożytnych miast jak Kijów, Smoleńsk czy Nowogród. To jedno z najstarszych miast nie tylko Białorusi, ale i całej Europy Wschodniej. Połock to prawdziwe muzeum pod otwartym niebem. Oprócz zabytków architektury o ważniejszym znaczeniu dla Białorusinów, znajduje się tu aż 11 muzeów. Centralnym punktem miasta i miejscem, które nie można ominąć, jest Sobór Sofijski. Dla wielu z nas, kiedy słyszymy słowo Sofia, na myśl przychodzi Kijów albo Konstantynopol. Ale w Połocku, na ziemiach dzisiejszej Białorusi, już w XI wieku stanął potężny Sobór Sofijski. To nie była zwykła świątynia, to był manifest potęgi i duchowej niezależności wschodniosłowiańskiego księstwa. W czasach, gdy Polska dopiero kształtowała swoje granice, Połock był świadomym centrum cywilizacji. Budował z sprowadzanej z Bizancjum cegły, prowadził kontakty z Zachodem a Wschodem, Tworzył szkoły, warsztaty, klasztory. Sobór Sofijski to pierwsza murowana świątynia na terenie dzisiejszej Białorusi. Wzniesiona w XI wieku, ale zbudowano ją w sposób nietypowy, z tak zwanej plinfy, czyli płaskiej cegły, której receptura i technika układania zostały przewiezione przez bizantyjskich mistrzów. Mur ten układano w unikalnej technice zatapianego rzędu. Co drugi rząd cegieł był lekko cofnięty w głąb ściany i przykrywany zaprawą wapienną. Na zewnątrz świątynia miała więc pasiasty wygląd, natomiast wnętrze było otynkowane i bogato ozdobione freskami. Niestety pierwotna świątynia bardzo różni się od tej, którą widzimy dziś. Od starej Sofii został tylko fundament, który można zobaczyć, wchodząc do środka. Znajduje się pod ziemią jako ekspozycja, która pokazuje, jak wyglądały oryginalne mury. Największe zniszczenie świątynia poniosła nie tyle poprzez upływ czasu, co przez wojny. Najboleśniejszy cios świątyni naniosła wizyta Piotra I podczas wojny północnej. Z jego inicjatywy w przedsionku soboru był urządzony magazyn prochu, który w 1710 roku eksplodował. Wybuch doszczętnie zrujnował świątynię i kolejne 28 lat Sofia zostawała w ruinach. Aż w XVIII wieku rozpoczął jej odbudowę unicki arcybiskup Florian Hrebnicki. Nowa wersja soboru powstała w stylu wileńskiego baroku i w takiej formie przetrwała do dziś. Dziś Sobór Sofijski w Połocku znajduje się na liście białoruskich obiektów dziedzictwa UNESCO. Kolejnym niezwykle ważnym miejscem dla duchowego dziedzictwa Białorusinów jest prawosławny klasztor żeński świętej Eufrozyny w Połocku. To jeden z najstarszych i najważniejszych ośrodków prawosławia na Białorusi, założony w XII wieku przez świętą Eufrozynę Połocką. O postaci Eufrozyny Połockiej dzisiaj nie będę opowiadać szczegółowo, ponieważ ona zasługuje na osobny film. To postać wyjątkowa, święta kobieta, która jest czczona wśród Białorusinów od wieków jako opiekunka białoruskiej ziemi, a zarazem wzór pracowitości, duchowego wzrostu, umiłowania ojczyzny. Jej życie było trudne, pełne odwagi, poświęcenia, cierpienia. I to właśnie dzięki niej powstał klasztor świętej Eufrozyny, który działa do dziś i jest miejscem modlitwy, pielgrzymek i ważnym punktem na turystycznej mapie Połocka. Dlaczego warto tam zajrzeć? To tutaj znajdował się słynny krzyż Eufrozyny Połockiej, narodowa relikwia Białorusi, która zaginęła podczas II wojny światowej i do dziś pozostaje symbolem duchowej tożsamości narodu.
W kompleksie klasztornym zachowała się cerkiew z XII wieku, jeden z najstarszych przykładów architektury staroruskiej. Dopiero niespełna 100 lat temu odkryto w niej oryginalne freski, które przez wieki były zakryte. Dziś po konserwacji można je podziwiać niemal takimi, jakie były 900 lat temu. Klasztor przetrwał trudne czasy, rozbiory, władze carskie, okres sowiecki, był zamykany, rekwirowany, ale za każdym razem powracał do życia. To świadectwo duchowej siły tego miejsca. Dziś klasztor jest otwarty dla odwiedzających. Można wejść do świątyń, zobaczyć pozostałości fresków, odwiedzić grób świętej Eufrozyny i po prostu poczuć spokój i głębię, jakie biją z tego miejsca. Przechodzimy teraz do kolejnego miejsca, które koniecznie trzeba obejrzeć w Połocku, do dawnego kolegium jezuickiego, w którym dziś mieści się Połocki Uniwersytet Państwowy. Budynek został wzniesiony w 1580 roku z polecenia króla Polski wielkiego księcia litewskiego Stefana Batorego. Dziś w tych murach uczą się studenci, odbywają się akademickie święta, bale, tradycyjne polonezy, walce. To miejsce z bogatą historią i ciągłością akademickiej tradycji. Co ciekawe, Połocki Uniwersytet łączy z Krakowskim Jagiellońskim Uniwersytetem i z Uniwersytetem w Pradze jeden unikatowy element. Jest to muzyczny, figuralny zegar. W Połocku, podobnie jak i w tych uniwersytetach, co godziny otwierają się drzwiczki w fasadzie, za których wyjeżdża 5 postaci historycznych związanych z Połockiem. Są to święta Eufrozyna Połocka, Franciszek Skaryna, Symeon Połocki, pierwszy rektor kolegium Piotr Skarga oraz postać symboliczna, wspólny wizerunek wykładowcy i studenta. I oczywiście ta cała akcja odbywa się przy dźwiękach łacińskiego hymnu studentów Gaudeamus Igitur. Juvenes dum sumus, co tworzy wyjątkowy klimat i podkreśla intelektualny charakter tego miejsca. Także w ścianach uczelni znajduje się bardzo wyjątkowy eksponat, który był stworzony jeszcze w XVIII wieku przez Gabriela Grubera. To profesor architektury, fizyki, wydaje się lekarz, który wykładał w tej uczelni. Zaprojektował on osobliwą instalację, dużą mówiącą głowę zawieszoną na ścianie, przypominającą starca Sokratesa. To głowa odpowiadająca studentom na pytania zadawane w różnych językach, spójnie, logicznie, z erudycją. Wiele osób wierzyło, że jest to urządzenie magiczne, że ma nadprzyrodzone zdolności, ale w rzeczywistości za Ukrywał się doświadczony technik, który poruszał poszczególne części głowy i znał wiele języków, dzięki czemu potrafił w przekonujący sposób odpowiadać na pytania zebranych. Dziś ten eksponat jest przykładem prób połączenia nauki, wiedzy, iluzji, techniki, atrakcji. Kolejnym miejscem, o którym warto powiedzieć, jest Muzeum Drukarstwa. To jedno z nielicznych muzeów na terytorium Białorusi poświęconych historii książki. Szczególne miejsce w ekspozycji zajmuje postać Franciszka Skaryny. To renesansowy humanista, lekarz, tłumacz i pierwszy białoruski drukarz. To właśnie on w 1517 roku w Pradze wydał psałterz w języku zrozumiałym dla wschodnich Słowian, na ponad 100 lat przed pojawieniem się druku na ziemiach białoruskich w ramach Rzeczypospolitej. W muzeum można zobaczyć rekonstrukcję dawnej prasy drukarskiej, ręcznie odlewane czcionki, pergaminy, dawne książki i interaktywne ekspozycje, które pozwalają zrozumieć, jak wyglądała praca dawnych drukarzy. Skaryna uznawany jest za symbol białoruskiej tożsamości i kultury, tak jak dla Polaków Mikołaj Kopernik czy Jan Kochanowski. Skaryna był przekonany, że książka ma służyć ludziom, a wiedza powinna być dostępna dla każdego, nie tylko dla elit. Także na terytorium Połocka znajduje się też unikatowy muzeum, takiego więcej na Białorusi nie ma, Muzeum Dziecięce. To taka przestrzeń, gdzie za pomocą przewodnika i różnych eksponatów w prosty i zrozumiały sposób tłumaczy się dzieciom, jak działają przedmioty codziennego użytku. Zegary, aparaty fotograficzne, samowary, sprzęty gospodarstwa domowego. Wszystko to można nie tylko zobaczyć, ale i zrozumieć, jak zostało skonstruowane. Główna idea muzeum polega na tym, by pokazać dziecku, jak wielką siłą jest ludzka zdolność tworzenia i jak przez wieki człowiek rozwijał się, ucząc się tworzyć rzeczy praktyczne. Z wielką przyjemnością odwiedziłabym muzeum, żeby uzupełnić braki w wiedzy ze szkoły podstawowej, albo po prostu, żeby poczuć się dzieckiem. Także w Połocku jest muzeum prywatne, co jest samo w sobie rzadkością dla Białorusi. Mieści się w budynku XVI wieku. Połockie Muzeum Rycerstwa Średniowiecznego. W jego zbiorach można zobaczyć nie tylko zbroje, miecze, łuki, strzały, ale także przedmioty codziennego użytku z dawnych wieków, a nawet oryginalne narzędzia tortur. Cała sala poświęcona średniowiecznym karom z odpowiednią oprawą dźwiękową robi na wielu odwiedzających ogromne wrażenie. Wielu gości podkreśla, że muzeum zostało stworzone z prawdziwą pasją. Jego założyciel nie tylko sam często jest obecny, ale też zaangażowaniem opowiada historie, które wciągają i dorosłych, i dzieci.
Można tu przymierzyć hełmy, rękawice, z bliska zobaczyć detale średniowiecznego uzbrojenia. Tutaj odbywają się pokazy walk rycerskich, warsztaty łucznicze. Mam nadzieję, że ten projekt się opłaca, <laughs> ponieważ zobaczyłam na stronie internetowej, że bilet wejściowy kosztuje zaledwie od 1 do 3 dolarów. Gdzie są takie ceny? W Europie przynajmniej. To jest za darmo, biorąc pod uwagę zawartość i atmosferę. W Połocku nie sposób nie wspomnieć o pomnikach. Mówiliśmy już o zabytkach architektury, o świątyniach, ale Połock to również miasto, gdzie jest ponad 25 pomników. Wśród nich znajdziemy pomnik Franciszka Skaryny, oczywiście Eufrozyny Połockiej, Symeona Połockiego, pomnik historii Połocka oraz pomnik księcia Wsiesława Czarodzieja. Ale ja bym zwróciła uwagę na dwa niezwykłe pomniki. Pierwszy to pomnik białoruskiej literze U nieskładowe. To taki dźwięk bardzo nietypowy, który jest wyłącznie w języku białoruskim. Ta literka ma taki wygląd, no i pomnik właśnie też widzicie na ekranie. A także jest taki kontrowersyjny pomnik geograficznego środka Europy. Został ustawiony w 2008 roku na podstawie obliczeń białoruskich geodetów, którzy przyjęli, że jeśli Europę potraktować jako całość, razem z Morzem Białym, Bałtyckim, pobliskimi wyspami, to jej środek wypada właśnie w okolicach Połocka. Oczywiście o miano środka Europy ubiegają się także inne miasta i w Polsce, na Ukrainie, na Litwie, na Słowacji, ale według białoruskich geodetów właśnie tutaj jest centrum Europy. I oczywiście oprócz duchowego pokarmu, który wszyscy pochłaniamy podczas zwiedzania zabytków, muzeów, pomników, nie możemy zapominać o zwykłym ludzkim głodzie. Na szczęście w Połocku nikt głodny nie zostanie. W mieście działa około 25 kawiarni, restauracji, barów, są pizzerie, sushi, burgery, tradycyjne białoruskie dania, nowoczesne bistro, klimatyczne kawiarenki. Naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie, więc można spokojnie spacerować i poznawać Połock bez obaw o brak energii. Oczywiście, że w tym filmie mogłabym zmieścić jeszcze więcej różnych ciekawych informacji, opowiedzieć szczegółowo o każdym muzeum, zabytku, ale każdy z nas ma swoje limity uwagi i myślę, że to, co dzisiaj usłyszeliście o Połocku, wystarczy, żeby Was zainspirować kiedyś w przyszłości odwiedzić to miasto. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać znaczenie tego miasta dla Białorusinów, jego piękno, jego wyjątkowość. Będę ogromnie wdzięczna każdemu, kto zostawi pod tym filmem komentarz, kciuk w górę i udostępni ten film komuś ze znajomych.
Bo ja bardzo się starałam przy tworzeniu tego odcinka i mam nadzieję, że dostrzegliście to. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach.